Witam Was serdecznie na kanale FORMICA-DEKORACJE. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić albumik dla chłopca na roczek w komplecie z kartonem i kartką. Prezentuje się następująco. Karteczka z shakerem, w środku życzenia, tutaj położę z boczku, żebyście widzieli, i albumik. Albumik ma rozmiar 21 na 15 cm i składa się z 6 kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz po kolei przedstawię Wam, jak to wygląda w środku. Kartonik sobie odłożymy troszkę na boczek. Tutaj mam na wierzchu tekturkę z napisem album. Cały album jest w tonacji morskiej, takiej chłopięcej, czerwono-niebiesko-żółtej. Myślę, że to fajnie będzie pasowało. Okładka taka delikatna, bez jakichś dużych wypukłości, żeby nie przeszkadzała, jeśli będziemy chowali to gdzieś na półkę. Pierwsze strony prezentują się następująco. Tutaj mamy imię chłopca, który obchodzi roczek i miejsce na jego zdjęcie. Zdjęcie oczywiście możemy na tej macie z dwóch stron przykleić, jeśli będziemy mieć ochotę. Główne jednak wydaje mi się, że powinno być tutaj i powinno być właśnie chłopca Adama. Na tej stronie mamy napis Mam już roczek. To się oczywiście otwiera. Mamy tutaj miejsce na dwa zdjęcia. Tu możemy sobie wsunąć, pokażę Wam zdjęcia w formacie 9 na 13 spokojnie się tutaj mieszczą. Pozostaje taka delikatniutka ramka. Tak samo na każdej macie, tutaj mamy wyciąganą matę. Matę z jednej strony okleiłam. Oczywiście mieści się na nie zdjęcie w formacie 9 na 13, tutaj na tą matę. Z drugiej strony możemy zostawić sobie na jakieś zapiski. Oczywiście też możemy nakleić zdjęcie. Kolejne strony prezentują się następująco. Po lewej stronie znów mata w takim samym formacie i kształcie jak na pierwszej stronie. Także możemy tutaj przykleić dwa zdjęcia. Wkładamy ją w kieszonkę. Tutaj się ta strona jeszcze otwiera. Mamy kolejną matę, taką samą jak poprzednie i miejsce na zdjęcie. Tutaj zrobiłam taki narożnik i chmurki, które są podklejone tylko z jednej strony, tak żebyśmy sobie spokojnie mogli zdjęcie wsunąć, nie trzeba go tutaj przyklejać.
Kolejna strona. Tu również możemy przykleić zdjęcie, nie musimy, to już od własnej woli, dlatego nie robiłam tutaj żadnych narożników do wsunięcia zdjęcia, bo to będzie zależało od potrzeby, zależy ile tych zdjęć będziemy chcieli tutaj umieścić. Ogólnie w tym albumiku, jeżeli we wszystkich miejscach, gdzie jest przewidziane na zdjęcie, wkleimy te zdjęcia, czy włożymy, wmieści się około 60 zdjęć. Także dosyć sporo. Tutaj otwieramy i ponownie mamy tutaj właśnie narożniczek na zdjęcie. Tutaj podklejone są te chmurki, pod które, wiecie co, coś mi się chyba tutaj leciutko przykleiły, zaraz muszę to nie, już myślałam, o. Pod chmurki możemy wcisnąć, tak samo z tej strony, tutaj pod narożniczek i pod chmurki. O, one są tutaj specjalnie tak zostawione, żeby się zmieściły. Wiecie co, tu muszę jeszcze sprawdzić. Aha, bo ja mam tam narożnik, dlatego mi się tutaj leciutko to przykleiło, jeszcze to poprawię. Ale tutaj, o, pod spodem, o, już w tej chwili jest dobrze. O, nie zauważyłam, że <laughs> klej mi pewnie gdzieś podszedł, ale już jest ok. Także można wcisnąć sobie tutaj ze spokojem zdjęcie, tak samo z tej drugiej strony. Przechodzimy do kolejnych stron. Tutaj mamy tradycyjny belly band i dwie maty. Również z każdej strony możemy je okleić zdjęciem 9 na 13. Jeśli będziemy chcieli, tu możemy sobie jakieś ważniejsze wydarzenia z życia dziecka wypisać, żeby też była pamiątka. Kolejna strona to jest wodospad. Otwierany tutaj oczywiście na magnesik. Każda strona tego wodospadu i z przodu, i tutaj z tyłu możemy sobie poprzyklejać zdjęcia. Także mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 razy 2, czyli 16. Tu jeszcze jest dziewiąta, czyli 8, 9 razy 2, 18. I tu jeszcze 19 zdjęcie spokojnie też możemy wkleić. Także dość sporo na tej stronie. Kolejna to takie dwie strony bliźniacze z ramkami na zdjęcia, z matami wyciąganymi. Jedna strona oklejona, druga nie. Wchodzi zdjęcie 9 na 13. Leciutko możemy sobie tutaj dociąć, żeby ładnie to zdjęcie wyglądało i została jeszcze mała ramka, bo troszeczkę zrobiłam węższe. Ale spokojnie, jak się uprzemy, to wkleimy zdjęcie 9 na 13. Na tej stronie możemy zostawić sobie na notatki. To jest jedna mata, tutaj mamy drugą identyczną.
No i wszędzie te motywy morskie, rybki w sieci, kotwica. Kolejna strona, tutaj również mamy otwierane na magnesik. Tutaj z przodu na dwa zdjęcia 9 na 13. I tu jeszcze mamy otwierane, także tutaj kolejne dwa i tutaj kolejne dwa. Spokojnie można wkleić, ewentualnie jedno sobie tutaj wkleić większe, dlatego też tutaj zostawiłam puste. Możemy wkleić sobie tutaj ten format 10 na 16. Spokojnie wejdzie, tak samo tutaj możemy to większe wkleić. Następnie kieszonka i mata, podobnie jak poprzednie, w tym samym stylu, z jednej strony obklejona, z drugiej nie. Spokojnie zdjęcie wchodzi, z tej strony też możemy przykleić. Oczywiście możemy sobie jakieś notatki zrobić. Tu również mamy miejsce na zdjęcie, które spokojnie tutaj włożymy. Kolejna strona to również miejsce na zdjęcie. Elementy te nie są popodklejane, tak jak mówiłam, żeby spokojnie tutaj wcisnąć sobie zdjęcia. Także taka przygotowana ramka na 9 na 13, że dookoła jeszcze trochę tego niebieskiego nam zostaje. Na tej stronie mamy taką książeczkę. Tutaj praktycznie jest okładka, ale tutaj z tych stron możemy sobie obkleić. Także raz, dwa, trzy, cztery zdjęcia spokojnie tutaj wchodzą w formacie 9 na 13. To sobie zawiążę. I kolejna strona, już ostatnia. Tutaj również miejsce na zdjęcie. Już tego nie obklejałam, żeby nie było za dużo tych elementów. Ładnie to się tutaj komponuje. I na końcu taka kieszonka, w którą również spokojnie możemy włożyć zdjęcia 9 na 13, ale niekoniecznie, zależy to od naszych zapotrzebowań. Możemy sobie tutaj włożyć jakieś inne zapiski, pamiątki. Także specjalnie takie miejsce zostawiłam, bo nieraz coś chcemy sobie przechować. Tak prezentuje się ten albumik. Nie wiem, czy Wam się podoba. Wydaje mi się, że jest taki jak dla rocznego chłopca dość kolorowy i myślę, że się zaciekawi, a jako pamiątka na zdjęcia na pewno fajna rzecz. Polecam na prezent. To właśnie pójdzie jako prezent. Pokażę Wam tutaj jeszcze od tyłu, jak to wszystko się prezentuje. Albumiku tutaj z boku niczym nie ozdabiałam, z tyłu jest tylko logo. Myślę, że w komplecie z tym kartonikiem i z karteczką stanowi to ładny prezent. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.